Barbarzyńcy z dzikiego zachodu rewolucję zwaną Euromajdanem w Ukrainie zorganizowali, sfinansowali, największych idiotów zwerbowali, faszystów, nacjonalistów, religijnych fanatyków obficie dolarami wspomagali. W Ukrainie zaczęły się pojawiać hasła: zabić Rosjanina. Dobry Rosjanin to martwy Rosjanin. I słowo ciałem się stało, zaczęła się lać krew symbolem. Zbrodni osi zła stała się odewsa, bestialscy bandyci pod nadzorem ukraińskich służb rosyjskich Ukraińców bezlitośnie bili, palili, mordowali. Mordowali. Ukraińcy zaczęli się bronić. Walczyć o prawo do życia, walczyć o kraj wolny od bestialstwa, faszyzmu, nienawiści. Walczyć o kraj wolny od imperialistycznych ideałów. Z czasem do domowej wojny Rosja dołączyła, dołączyła też Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy decyzją pana Jerzego. O! Pieniędzmi wsparła nazistów, faszystów, bestialskich zbrodniarzy kijowskiego reżimu.